Odpowiadając na liczne kontrowersje i zapytania o postępie i zaawansowania prac Wód Polskich na terenie Łapanowa w rok po powodzi i podtopieniach związanych z powodzią błyskawiczną z 2020 roku, informuję, iż Wody Polskie są w bardzo dużym zaangażowaniu swoich prac wszystkich, zarówno tych w terenie, gdzie niezwłocznie po ustąpieniu powodzi i podtopień przystąpiliśmy do pilnych prac zabezpieczających najbardziej uszkodzone, zniszczone miejsca wzdłuż rzeki Stradomki i cieków w pobliżu Łapanowa. Zabezpieczyliśmy wszystkie kable wystające, elementy kanalizacji, tak aby nie stanowiły one zagrożenia dla życia i bezpieczeństwa powszechnego. I w chwili obecnej realizujemy wciąż wszystkie prace utrzymaniowe w obrębie tych rzek, tak aby bezpieczeństwo powodziowe było wzmożone i wzmocnione. Natomiast w zakresie dalszych prac koncepcyjnych, w zakresie prac planistycznych i efektywnego wykonania nowych wałów przeciwpowodziowych, o których istnieniu w czasie tej powodzi i po tej powodzi dość było głośno i wciąż jest głośno, informujemy, iż jesteśmy bardzo zaawansowani, ponieważ mamy już zaplanowane środki na budowę wałów przeciwpowodziowych. W chwili obecnej uzyskujemy niezbędne dokumenty projektowe, dokumenty formalno-prawne, bo my jako Wody Polskie stoimy przede wszystkim na straży również tego, aby wszystkie nasze inwestycje odbywały się zgodnie z przepisami. Nie jesteśmy w stanie realizować żadnych inwestycji bez niezbędnych dokumentów, bez niezbędnych projektów i bez niezbędnych decyzji. W chwili obecnej we współpracy ścisłej z samorządami, zarówno gminy Łapanów, jak i gminy Szczyrzyc, staramy się zaplanować zarówno efektywne wykonanie tych wałów przeciwpowodziowych, ale również zbiorników przeciwpowodziowych, o których w czasie tej powodzi także mówiliśmy, że są one potrzebne i w efekcie końcowym dają większe gwarancje bezpieczeństwa powodziowego na tym obszarze. Dlatego prawie 250 milionów złotych w perspektywie zaplanowano, by móc wybudować zbiorniki w Zegartowicach, Lubomierzu oraz w Szczyrzycu.